Zemsta smakuje na zimno i na silnie, kiedy posuwasz byłą, która trzy godziny stygnie, a nazajutrz jej matka pyta, jak wam się układa. Zatem źle o córce mówić nie wypada. Krew jej słodka jak wino z tusą. Dobiega koniec, pora zebrać plon. Także znowu niesmak pozostaje. Tak prezentuje się scena Zakopane. Mają pretensje, gęby moralne, złotouste kurwy zachowują się trywialnie. Będziesz się szmacić w bluzie z naszym logo, a kolana wyrobisz na koncertach w pogo. O, chwyć za rękę panią śmierć. Ważne, że masz cycki, mózgu ćwierć. Femi, nazistki spalą ten utwór. GekonGex, rozwalę wam otwór w mózgu.
Bez taktu oraz faktów pragniecie tu coś skrewić. Jestem skrótem traktów, nie zdołacie tego zmienić.
Poza czasem i przestrzenią dobro smacznie śpi, źli ciągle pertraktują, otwierają nowe drzwi. Na Hesheronie byś się nauczył, matole, jak traktować ludzi, by im złamać wolę. Ja pierdolę, jak to kopię po mieszkaniach, nie obchodzą mnie piętra, wciągam gmach. Naraz hałas, hałas, potrzebuję hałas, w tym ambaras, by spłonęli naraz. Ten kałamarz żyje nienawiścią, pióra zapoznają się z chorą myślą. To już czas na lekarstwo, dolej więcej, lepkie rączki kręcą coraz gęściej, krzywe palce, białe rękawiczki. Nie mogę domknąć drzwi od piwniczki. Słyszę jęki, słyszę ciągle lament, cały Boży dzień wiszę nad kranem. Życie to hazard, do śmierci was zmuszę. Pieniądze to chuj, gram o wasze dusze. Skruszę ten towar, delektacja suszem. Arystokrata wdupca się z animuszem. Mam cichą nadzieję, że zatańczysz ze mną pośród mroku, w noc bezsenną. Wokół stworzenia, których nie da się opisać. Po prostu umrzesz, nie ma się co spinać. Śpiący rycerzu, pora złamać parę klątw. Przynoszę swąd i nie odejdę stąd. Ho! Nie odejdę stąd, a? Nie odejdę stąd, a? Nie odejdę stąd, a? Nie odejdę stąd, ha!